W styczniu byłam tydzień na Malcie, a to dwa kolejne dni. Tutaj nasz spacerek z Saint-Julien, gdzie nocowaliśmy, do Sliemy, tą właśnie ładną, szeroką promenadą. Po drugiej stronie podziwialiśmy takie miasteczka jak Birgu, Kalkara, gdzie później też udaliśmy się do nich autobusem. Ale wcześniej jeszcze do Valletty, do stolicy.
Valletta, Valletta. Tu jedliśmy Big Maca, tam są fontanny, trytony. Tu piękny budyneczek. Główna ulica, a my jemy w Cafe Teatro, ponieważ tu przed wojną był teatr, a obecnie jest kawiarnia.
A to już częsty widok, bardzo częsty widok takich kocich budowli. Trzeba przyznać, że mariny są tam bardzo malownicze i urokliwe.
Piękno
No i płyniemy do stolicy. Słuchajcie, rodzinka, my byśmy nie byli sobą, jakbyśmy się na jakiś rejsik malutki nie wybrali, ale taki całkiem malutki. Z jednej mieścinki do drugiej. No, bardzo fajnie, bo akurat o zachodzie słońca.
No, płyniemy do stolicy. Czy ktoś się jeszcze zastanawia, czy warto tu przylecieć? To jest tu, gdzie wczoraj jedliśmy?
Nie.
Nie, jeszcze inne miejsce.
To jeszcze inny plan.
Bogactwo, bogactwo, bogactwo. Uwaga, bo nikt w to nie uwierzy. Tu są tylko 4 przyciski. Jak się wyłącza prąd? Tak, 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 tak. Nie wyłączysz. Które mam wyłączyć?
No pokaż, jak tam wklikać, że wszystkie są na tak.
No, albo idą tak na dół. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Wszystkie poszły. Teraz idą do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wyłączysz.
No wyłączysz.
Nie wyłączysz tego.
Weź wyłącz drugi od drzwi.
Proszę.
Drugi od drzwi.
Raz, dwa, trzy.
Drugi od drzwi. Teraz. O.
Jeee. A tutaj nad krajobrazem północnej części Malty dominuje czerwona wieża, zwana też wieżą Świętej Agaty, no chrześcijańskiej męczennicy czczonej na Sycylii i na Malcie właśnie.
28 styczeń 25 to jest napis na kamieniu, który jest ławeczką. Piękny kamień.
I pastiki.
Marcin ma takie coś. Gosia ma
Jo, na słoik.
cynamonka. I tu jest z orzechami pekan. No tak jak makowiec, coś takiego, wiesz? No i generalnie takie są okoliczności przyrody. Jaki świetny pomysł na upamiętnienie czyjegoś życia. Jest to ławeczka nad brzegiem morza. I teraz jaki tutaj jest wspaniały napis. I podpisane jest Winter, żona, która zmarła 17 sierpnia 2018, Anita Gray. I tu ich dziecko. Śliczna, śliczna pamiątka i upamiętnienie. Północna część wyspy jest tą moją ulubioną. No, on jest chyba niepoważny. No i co? Chyba tutaj nie zejdziesz. No, wracaj, wracaj. Nie idź tam. Nie idź tam, bo tam jest za stromo. Weź wracaj.
Idzie większa fala. Cofaj się, cofaj się. Nie, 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 po tej fali teraz możesz iść, teraz będą małe. Teraz są małe fale. Wskakuj teraz na górę! Szybko!
Marcin karmi wróbelki. Tam dalej jest prom, a my sobie tu siedzimy na takiej fajnej plaży piaszczystej. Drugie ciasteczko jeszcze tutaj, siusiu, zaraz będzie. Ja pokazuję Ci obrazy, to sobie pomyśl, czy masz tutaj szansę. Jak myślisz? Ja jestem teraz w restauracji. O.
Masz szansę czy nie? <laughs> No a jesteśmy w restauracji, która właśnie łączy Slimę z naszą tutaj Saint Julien. Sliema tam jest. A my sobie z Marcinkiem tu siedzimy. Czekamy na burgery. Jak pan ocenia tutaj sztukę artystyczną?
No ładnie, ładnie.
No ładnie, ładnie. Ma Maja tu szansę?
Ogromne.
<laughs> Gosia z Marcinem kolejny dzień jedzą burgery. No Gosia nie jadła całe życie, a przy Marcinie już po raz drugi pod rząd.
A teraz po raz drugi. Ej, po raz drugi.
<laughs> No i gdzie ty to jesteś, kochanie, tak? Co to w ogóle za sceneria? Tu jedzie autobus, ty tu jesz.
Ale nie, Saint Julien, Saint Julien.
Saint-Julien, tak. Jesteśmy blisko promenady, no nie? Próbujemy. W tym dniu spotkałam się też wieczorem z moją ukochaną rodziną, z córką, zięciem i z wnukami.
Światło.
Juhu, nastała jasność. Param, param, pariruriruriruriruram, param. Param, param. I co, mamy ostatni wieczór? Byliśmy na spotkaniu z Mają i z Piotrkiem.
Karamba.
Było bardzo fajnie, sympatycznie, przesympatycznie. Dzieciaczki rosną jak na drożdżach. I ogólnie mamy dzisiaj 28 styczeń 2025.
O matko, styczeń. A dopiero był grudzień. O Jezus, a zaraz będzie luty. Luty.
Co Ci się najbardziej podobało na wyspie?
Natura. Klify, morze, przyroda. Piękne kościoły.
Mi się najbardziej podobali przystojni mężczyźni.
Mi też najbardziej przystojni mężczyźni. Zwłaszcza z tymi wypompowanymi spodniami.
Oho. Także ostatni wieczór dobiega końca. A to już śniadanie dnia następnego, ale nie hotelowe, bo miałam bardzo dużą ochotę wyjść do fajnego włoskiego miejsca naprzeciwko. To się nazywa włoskie śniadanie. Jaka piękna kawka. Włoskie śniadanko.
Malta pozostanie na zawsze w moim sercu. Do następnego!